Rozmowa poranka.
Czas na gościa Radia eM, a jest nim dzisiaj pan Przemysław Skrzypiec z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Katowicach, regionalny konserwator przyrody. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry panie redaktorze.
To zanim o tych atrakcjach przyrody powiemy, to powiedzmy o kładach. Na ten problem próbujecie słuchaczy uwrażliwić. No właśnie, szaleńcza jazda motocyklami krosowymi i kładami to jest duży problem w takich miejscach, gdzie przyrodę trzeba chronić?
Tak, to jest bardzo duży problem, bo te pojazdy stanowią realne zagrożenie dla środowiska i dla zwierząt przede wszystkim, które w tych obszarach chronionych mają swoje ostoje. Szczególnie uciążliwe jest to w Beskidach, gdzie Beskidy to jest taka ostatnia ostoja dużych drapieżników u nas, w szczególności rysia, wilka, niedźwiedzia. Rysie w momencie, kiedy wychowują swoje młode, one są bardzo płochliwe i więc narażone są na wszelkie takie uciążliwości związane z jazdą, nielegalną jazdą tak naprawdę kładem czy motocyklem po lesie, ponieważ nasze prawo, nie tylko zresztą u nas w Polsce, ale w Europie również zabrania jazdy motocyklami, pojazdami silnikowymi po...
No tacy użytkownicy zdaje się, że też tak pół żartem, pół serio mówiąc są płochliwi, bo trudno ich złapać, kiedy już są takie interwencje.
Tak, ponieważ oni sobie dobrze zdają sprawę, że uprawiają nielegalny sposób takiej, powiedzmy to w cudzysłowie, turystyki, więc no to tak niestety wygląda. To jest taka trochę zabawa w kotka i myszkę, bo oni są ubrani w kaski motocyklowe, buzery, przeróżne ciuchy, które w pewien sposób dodają im anonimowości, więc być może łatwiej po prostu im jest łamać te przepisy, ciężej jest łapać, natomiast no, zdarzają się patrole skuteczne i są sukcesy w wyłapaniu i jakby w mandatowaniu tego, natomiast cały czas problem jest w świadomości. Po prostu powinniśmy wiedzieć i ludzie nawet, którzy korzystają z lasów, powinni wiedzieć i jakby piętnować te zachowania, żeby no, w jakiś sposób narazić, moim zdaniem, użytkowników kładów motocykli, którzy wjeżdżają do lasu, na pewien taki społeczny ostracyzm. Uważam, że to jest potrzebne i tak jak ktoś nie powinien wyrzucać śmieci na ulicę, czy nie wiem, nie powinien palić w miejscach publicznych, kiedyś to było dozwolone i każdy jakby nie zwracał na to uwagi, a teraz w momencie, kiedy ktoś zapali papierosa na przystanku, no to zaraz ktoś mu może zwrócić uwagę. Moim zdaniem taki mechanizm powinien być wykształcony tutaj w tym temacie, bo mamy naprawdę dużo do stracenia, jeżeli chodzi o przyrodę.
A nie jest trochę tak, że to taka trochę, wie pan, walka z wiatrakami, bo taki gość przeważnie jeździ kładem, który jest nieoznakowany, więc jeśli nie uwieczni go tam pięknie fotopułapka, która też, no umówmy się, nie w każdym miejscu w górach jest, no to już tylko złapanie na gorącym uczynku chyba pozostaje.
A taki czasem chce rozjechać strażnika, czytałem.
No, bywały już również takie interwencje i również turyści, którzy szczególnie w tym okresie wakacyjnym korzystają ze szlaków górskich, też w wielu przypadkach wdają się w jakieś takie nieprzyjemne sytuacje z quadami, z motocyklami. No uważam, że powinni mimo wszystko ustąpić. Jakby świadomość tego, co możemy stracić, ponieważ my jesteśmy społeczeństwem świadomym potrzeb ochrony przyrody, ale w takim najczęściej nam się to włącza w momencie, kiedy chcemy ochronić swój własny interes. No bo jeżeli ktoś niszczy przyrodę, to jakby zawsze za tym będzie stało zmniejszenie komfortu własnego, ponieważ my jesteśmy też częścią przyrody. Jeżeli ktoś zniszczy przyrodę, zniszczy również swoje środowisko, więc zmniejszy komfort życia. Więc często ci ludzie odwołują się pewnie również do wartości przyrodniczych, chcąc na przykład zablokować jakąś deweloperkę gdzieś tam u siebie w mieście, czy tam jakąś budowę jakiejś ulicy, czy jakieś wycinkę drzew. Natomiast z drugiej strony no, trochę taką pewnie hipokryzją jest, że wsiadają na motocykl i wjeżdżają do lasu, szczególnie wiosną, płoszą zwierzęta, rozjeżdżają runo leśne, no, stanowią też zagrożenie dla osób, które legalnie się po tym lesie poruszają.
Problemem jest chyba też niska dotkliwość kar, bo z tego co kojarzę, to do 500 zł grozi za taką właśnie działalność, tak?
No tak, uważam, że te kary są niskie. Oczywiście były przypadki, gdzie jeżeli zniszczono, były poważne zniszczenia w świecie roślinnym, no to jest to kierowane oczywiście na już nie z kodeksu wykroczeń, ale z kodeksu karnego i wtedy już ktoś, kto jest złapany jakby na gorącym uczynku, no to już ma w perspektywie wyrok generalnie. Także to są sytuacje, gdzie ta kara jest dużo bardziej dotkliwa. Natomiast no, cały czas uważam, że system prawny w tym zakresie jest jeszcze zbyt mało restrykcyjny, jeżeli chodzi o to.
Za chwilę spróbujemy powiedzieć o tym, że szklanka jest również do połowy pełna, no bo przecież cały czas mamy mnóstwo różnych miejsc, które można zobaczyć i o tym już za chwilę. A z nami nadal pan Przemysław Skrzypiec z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Katowicach. Witam raz jeszcze.
Dzień dobry, witam.
Wchodzę na waszą stronę i czytam, że 33% województwa śląskiego to jest powierzchnia lasów. Chciałbyś powiedzieć, jest gdzie chodzić, jest co robić.
Tak, nasze województwo może się pochwalić jedną z większych lesistości, bo o dziwo, prawda?
O dziwo, prawda?
Wszyscy mówią, kopalnie tylko u nas są fabryki i tak dalej. Nie, to nieprawda, mamy bardzo dużo lasów. Lasów, które są szczególnie piękne. Moje ulubione tereny to w ogóle są lasy lublinieckie i te okolice też Jury Krakowsko-Częstochowskiej.
No właśnie, no bo wcale nie na Jurę trzeba jechać, wcale nie w Beskidy, bo nawet przecież w granicach terytorialnych Bytomia mamy znakomite przestrzenie.
Jasne, że tak. W Katowicach, w Bytomiu mamy w ogóle fenomenalny rezerwat Segiet. Polecam wszystkim ten rezerwat. Udało nam się ostatnio powiększyć praktycznie trzykrotnie z 26 hektarów na 92 hektary ponad. To jest taka perełka w zasadzie górnośląskiej tutaj metropolii, moim zdaniem. Rezerwat, stary rezerwat bukowy, który ma swoją historię wynikającą również z jakichś perturbacji pogórniczych w eksploatacji rud, cynku, ołowiu, mnóstwo, mnóstwo ciekawych rzeczy. Udostępniony został jakby na nowych zasadach ten rezerwat. Musimy pamiętać przy tej okazji, że rezerwaty przyrody to są naprawdę takie szczególne miejsca, których nie należy absolutnie traktować jako takie parki miejskie czy jakieś takie tereny takich zwykłych lasów. W rezerwacie przyrody jest szereg zakazów, także można się poruszać tylko po ścieżkach wyznaczonych. Jeżeli jest w ogóle dopuszczony ruch rowerowy, to też trzeba pamiętać, że poruszamy się rowerami tylko i wyłącznie po wyznaczonych ścieżkach. Całość rezerwatu co do zasady jest oddana przyrodzie, więc człowiek jest tam tylko gościem. Więc polecam bardzo Segiet, stare lasy bukowe. Jak ktoś chce odpocząć, szczególnie jak jest upał, wejdzie do rezerwatu, ma 7 stopni Celsjusza mniej, więc może spędzić super czas.
No niektórzy mówią, że rezerwat to w tych czasach to jest taki ratunek trochę dla drzew, bo mieszkańcy różnych części regionu martwią się wycinkami. Pan jako ekspert też się martwi? No, leśnicy mówią, wie pan, że to przebudowa drzewostanu, ale zanim te drzewa staną się drzewami takimi w pełni, to też trochę czasu zajmie. Mówię o tych nowo posadzonych.
Tak, no tutaj jest odwieczny problem. No, leśnicy prowadzą przede wszystkim gospodarkę leśną, która w jakiś sposób wpisana jest od dziesięcioleci czy od setek lat, bo w tym roku obchodzone jest stulecie lasów państwowych, w ten cykl przebudowy drzewostanu. I tak naprawdę no, nawet biorąc pod uwagę taki las murckowski, no to on nie powstałby, Las Murckowski, który jest rezerwatem przyrody notabene, nie powstałby, gdyby nie to, że leśnicy w pewnym momencie zaczęli tam nasadzać buki, które urosły do takich rozmiarów już jak teraz, na terenie, który kiedyś był zdegradowany górniczo, więc tak naprawdę to każdy kij ma dwa końce, więc to też nie można w ten sposób tak arbitralnie mówić. Jeżeli chodzi o rezerwat przyrody Segiet, Lasy Państwowe, Nadleśnictwo Brynek oddało praktycznie, co już mówiłem, trzykrotność poprzedniego terenu rezerwatu, więc mamy tutaj powiększenie na terenach lasów państwowych, więc ten rezerwat naprawdę stanowi takie miejsce, gdzie no tam już się drzewom nic na pewno nie stanie. Jak się drzewo przewróci, rozkłada się naturalnie, więc ten cykl obiegu pierwiastków w przyrodzie, szczególnie węgla, jest zamknięty na tych bukach. Pięknie widać nowe siewki buków, które rosną, także to jest, jak ktoś chce podziwiać przyrodę taką w rezerwacie, która powinna być nietknięta, czyli zostawiona takim naturalnym procesom, no to takie miejsca jak Las Murckowski czy rezerwat Segiet są takimi idealnymi, że można zobaczyć, jak to wygląda bez ingerencji człowieka.
To na koniec tak króciutko trzy rady dla tych, którzy wchodzą do rezerwatu, o czym powinni pamiętać. Po pierwsze, po drugie, po trzecie.
Po pierwsze, Nie wchodzimy z psem do rezerwatu i co do zasady na 65 rezerwatów przyrody w ogóle tylko 30 jest udostępnionych do ruchu, więc co do zasady rezerwaty przyrody trzeba sprawdzić, czy w ogóle są udostępnione. Jeżeli są udostępnione turystycznie, to trzeba się poruszać tylko i wyłącznie po tych ścieżkach. Nie zrywamy roślin. Byłem świadkiem, kiedy niedawno mama <laughs> zachęcała dziecko do zrywania szczawiku zajęczego, który jest taką koniczynką, i szukania czterolistnej koniczynki. No nie robimy tego, nie zrywamy nawet zwykłej trawy w rezerwacie. Poruszamy się tylko po ścieżkach, nie schodzimy z tych ścieżek, nie wprowadzamy psów do rezerwatu, jest zakaz wyprowadzania psów w rezerwacie, więc nie palimy ognisk oczywiście, nie wyrzucamy śmieci, nie hałasujemy, to jest jakby są oczywiste rzeczy.
No więcej tych wskazówek się nam nazbierało.
Nie traktujmy rezerwatu jako zwykły taki lasek, gdzie można po prostu robić sobie wszystko, co się tylko chce.
Ale do rezerwatów oczywiście zapraszamy. A zapraszał pan Przemysław Skrzypiec z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Katowicach, regionalny konserwator przyrody.
Jasne.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam i zapraszam do korzystania z naszej przyrody.
Radio eM 107,6 FM.